Ale bywa też tak, że ta trauma daje o sobie znać, mimo że my zupełnie nie wiemy, skąd te problemy się biorą.
Mhm.
Że dopiero na przykład w toku terapii, czy kiedy już trafimy do gabinetu psychoterapeutycznego, dogrzebujemy się gdzieś tego realnego problemu, który właśnie dał nam te wszystkie objawy, z którymi przychodzimy, a my tego na przykład, nie wiem, nie pamiętamy.
Tak, tak. Bo mówisz o bardzo ważnym mechanizmie obronnym, jakim jest wyparcie lub zaprzeczenie. Mechanizmy obronne to jest coś, o czym warto w ogóle wspomnieć. One się pojawiają właśnie w momencie zagrożenia naszego życia, naszego zdrowia, naszej integralności psychicznej i one służą nam, one zostały w toku ewolucji rozwinięte, żeby nas ochronić w danym momencie, żebyśmy, tak kolokwialnie mówiąc, nie zwariowali w momencie wydarzenia traumatycznego. I na przykład mechanizm dysocjacji, czyli takiego oddzielenia jaźni od ciała, który powoduje, że osoba podczas wydarzenia traumatycznego, jest taka narracja, mam wrażenie, że widziałam siebie z boku, że to się działo jak na filmie, a ja oglądałem to jakby patrząc z boku. No to jest taki mechanizm, który w tym momencie faktycznie pozwala przeżyć to, co się dzieje. Problem polega na tym, że człowiek ma mechanizm pamięci traumy i też utrzymywania tych mechanizmów obronnych już po wydarzeniu traumatycznym, kiedy zagrożenia nie ma. I ten przykład, o którym ty powiedziałaś, to jest takie utrzymanie mechanizmu wyparcia traumy. Czasami trauma jest tak bardzo, bardzo bolesnym doświadczeniem, że wspomnienie tej traumy no, nie pozwoliłoby funkcjonować później w życiu, nie pozwoliłoby chodzić do pracy, zajmować się sobą, swoimi bliskimi. W związku z tym ta trauma zostaje wyparta, ja to tak porównuję często, że jakby schowana za kotarą w naszej psychice, co nie oznacza, że jej tam nie ma.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.